Gdyby lepsza wiedza o truciznach, byłoby inaczej.
Tak. A czy
I tak, i nie. I tak, i nie.
byliśmy przekonani, że ta cykuta będzie gdzieś tam na tablicy i nie ukrywamy, że byliśmy też bardzo zdziwieni, że jej nie było. No natomiast tak, no gdyby lepsza wiedza o truciznach, <laughs> zdecydowanie. Troszeczkę nam...
No to lecimy teraz po kolei. Z czym był problem?
Znaczy ostatnie pytanie to na pewno było całkowite zaskoczenie. Też może ta pielęgniarka nas trochę zmyliła, dlatego że tak, dlatego że wcześniej myśleliśmy, że właśnie był farmaceuta, nie przeszedł, no to
Biały strój, tak. Nie posłuchaliśmy koleżanki w ogóle, a lekarz się pojawił, więc stwierdziliśmy, że ta pielęgniarka no nie będzie jej.
już jej nie będzie, prawda? A
No właśnie, jak się myśli, że nie będzie.
Zostałyśmy przegłosowane.
A to właśnie tak, i
To będzie.
tak,
przegłosowaliśmy koleżanki.
Tak, tak.
tak.
I ja mam największy żal do siebie w związku z tym, bo ja uważam, biorę to na swoje barki, że to ja zdominowałam grupę, żebyśmy właśnie postawili na tego kapłana.
<laughs> Jest. Nikt nikogo nie zdominował. Wszyscy podjęliśmy taką decyzję, nie udało się, trudno, ale
Właśnie. Po prostu było 3 do 2 i tylko tyle.
No.
Ale toaletka wasza.
toaletka
Toaletka nasza,
Całkowicie,
nasza, psy są
tak.
całkowicie.
nasze, <laughs> więc z tego jesteśmy na pewno zadowoleni. No nie udało się i tyle.
A potem już szło.
Poszła na drugą stronę.
Odpowiadaliście sobie na pytania z finału, czy nie?
Tak.
Tak, uważamy tak obiektywnie, że finał był łatwy.
Odpowiadaliśmy.
Był łatwy.
Łatwe.
Czy dalibyście radę?
Tak.
Spokojnie.
Tak, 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 tak.
No ciężko nam powiedzieć, czy dalibyśmy radę, bo to jednak zupełnie inaczej jest, jak się
Znaczy też dochodzi stres.
Tak.
stoi tutaj po tej stronie kamery, jak siedzi się po drugiej. To są w ogóle dwie zupełnie inne rzeczy i przypuszczamy, że może dalibyśmy radę, aczkolwiek nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że na 100%. Tak, na pewno wygralibyśmy finał, tego nie powiemy.
Tak, tak.
Tak.
Jedynie na pocieszenie mogę mieć dla was chwila pozdrowień rodziny, kogokolwiek na. Proszę bardzo.
Pozdrawiamy mamy, chodźcie.
Wszystkie mamusie pozdrawiamy.
<laughs> Mamo! Nie będziemy nikogo więcej pozdrawiać, tylko mamy.
Żeby było sprawiedliwie.
<laughs>
Tak. Spokojnie, zgłosimy się jeszcze raz, to wtedy będziemy
Ale zachęcamy do udziału w programie, bo jest bardzo fajnie. <laughs>
Tak,
mieli pełną listę
Tak. Już
tak, tak, tak,
pozdrowień.
mamy taki
O.
tak.
plan.
Tak.
<laughs> Przygotujemy się.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.